Cześć, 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 witajcie. E, takie, nie emergency, no bo nie ma żadnego emergency, ale takie szybkie wideo tak naprawdę, dlatego że zostało dosłownie co cztery godziny, siedem, um, około jedenastu dwunastu godzin do tego, żeby skorzystać jeszcze z promocji, promocji, no nazwijmy to przed obniżeniem, nie, przed podwyższeniem tak naprawdę ceny, jeżeli chodzi o kwestię związaną ze stake'iem na crypto kropka com. I teraz popatrzcie, teraz obecnie mamy dwa i pół tysiąca C R O i po cenie C R O, które jest w tej chwili na poziomie tutaj siedem przecinek dziewięć dziesiątych centa, jeżeli chodzi o dolara. I tak jak widzisz, tutaj mieliśmy tutaj szczyt, to było dziewiętnaście centów, tak naprawdę można by było powiedzieć około piętnastu szesnastu centów, to był taki, taki, taki szczyt, jeżeli chodzi o crypto kropka com. Natomiast w tej chwili zobacz, mamy siedemdziesiąt siedem przecinek dziewięć dziesiątych centa, jeżeli chodzi o jedno C R O, gdzie o tym mówiłem, żeby to zrobić przy poziomie nawet pięciu centów, ale jakby to w tej chwili zostawmy, bo to nie jest aż tak ważne. Natomiast dużo ważniejsza rzecz jest taka, że w tej chwili z tych dwóch i pół tysiąca C R O, które jest za tą kartę Ruby Steel, czy za Jade lub Royal, w tej chwili jest dwadzieścia pięć tysięcy i tutaj wszystko jest tak naprawdę o połowę. Za chwilkę, czyli dokładnie jutro o godzinie siódmej rano czasu U T C, U T C to zobacz, w tej chwili mamy godzinę dziewiętnastą jedenaście, dokładnie, <laughs> przepraszam, <laughs> dziewiętnastą dwadzieścia cztery, bo mamy dwudziestą dwadzieścia cztery w Polsce, no to mamy około jedenastu dwunastu godzin na to, żeby dokonać tak naprawdę tej transakcji i sobie zastejkować dwa i pół tysiąca jeszcze C R O w tym momencie, żeby dostać tą kartę. Później już będziesz musiał zapłacić pięć tysięcy C R O zgodnie z tym, co oni tutaj wprowadzają. I teraz powiem Ci, dlaczego to jest tak ważne. Pierwsza rzecz to jest kwestia tabelki, czyli zobacz, w tej chwili stejkujesz siedemset pięćdziesiąt złotych, możesz to mieć na sześć procent w skali roku. Później będziesz musiał zastejkować pięć tysięcy, czyli tysiąc pięćset złotych. Oczywiście będziesz miał to też na, na sześć procent w skali roku, no ale jednak musisz trzymać tysiąc pięćset złotych, gdzie ja wolałbym zapłacić siedemset pięćdziesiąt złotych zdecydowanie, a siedemset pięćdziesiąt złotych wrzucić na bitcoina. <laughs> Tak przynajmniej ja bym zrobił, lub jeszcze lepiej na Ether.
w danym momencie. Więc o tych korzyściach to, to oczywiście tutaj jest filmik cały, który jest właśnie z tą tabelką i tak dalej, więc to sobie możesz obejrzeć, jeżeli chcesz. Natomiast ja tutaj tak na szybko już nie będę przechodził przez te wszystkie rzeczy, które były w tej tabelce. Natomiast tutaj, jak widzisz, zrobiłem taką tabelkę związaną z korzyściami. No i ten stake dużo więcej zyskujesz w ciągu roku niż przy takim stake'u na siedemset pięćdziesiąt złotych. Natomiast obejrzyj ten film, dlatego że jak pamiętasz, to ta karta otwiera ci możliwość nie tylko do tego, żeby zastejkować coś na sześć procent, nie tylko do tego, żeby mieć Ruby Steel i mieć dwa procent w skali każdego mm, zakupu, czyli z każdego zakupu dostajesz dwa procent zwrotu, masz Spotify'a jeszcze za darmo, tak? Tutaj sobie popatrzmy, co jest w tej karcie, bo to jest ta karta tutaj. Masz dwa procent i Spotify'a za darmo, czyli dostajesz, krótko mówiąc, dostajesz od nich sto procent w C R O, które oczywiście możesz sobie, jeżeli to jest odpowiednia już odpowiedni poziom, możesz sobie zamienić na, e, możesz zamienić na Bitcoina. I to możesz zrobić z automatu, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Poczekajcie, zabiorę tylko te paski. Więc to całe C R O możesz sobie, które dostajesz właśnie za Spotify'a, możesz sobie później zamieniać oczywiście na przykład na Bitcoina lub na Ether lub na cokolwiek innego i to automatycznie. Natomiast kiedy nie masz takiego stake'a, oczywiście możesz sobie wziąć taką kartę niebieską, ale ona daje tylko jeden procent. Więc <laughs> poza tym zobacz, jakie są małe limity. Natomiast część osób bierze. Natomiast ten stake umożliwia Ci także zrobienie dużo większych transakcji, jeżeli chodzi o odsetki na U S D T, U S D C czy na D A I U, gdzie tam możesz mieć nie sześć czy osiem procent, a dziesięć lub dwanaście procent, w zależności od tego, jaką kartę wybierzesz, czyli więcej. I to Ci daje już naprawdę bardzo fajne korzyści. Ale jest jeszcze, słuchajcie, jedna bardzo, bardzo ważna moim zdaniem rzecz. Czyli taka, krótko mówiąc, spekulacja. Ja, ponieważ lubię często spekulować, jeżeli chodzi o takie rzeczy, to jeżeli w tej chwili mamy siedem przecinek dziewięć centa za C R O jedno, a teraz wiemy, że dużo ludzi, no jak mamy podwyższenie ceny za kartę, to co zrobi? Dużo ludzi rzuci się na tą, moim zdaniem, kartę, czyli w najbliższym czasie i by zrobi stake'a znowuż na C R O, w najbliższym czasie co to spowoduje? Wzrost ceny, co tym razem powinniśmy przebić poprzednie A T H, które mieliśmy i oznacza to tylko i wyłącznie dla mnie jedno, że za sześć miesięcy, jeżeli wsadziłeś te siedemset pięćdziesiąt złotych, to zakładam, że będziesz mógł wyciągnąć dużo więcej, jeżeli już nawet nie będziesz chciał kontynuować posiadania tej karty. Ja oczywiście, nawet jak tutaj będziemy mieć, to ja sobie te całe C R O, które mam, jeżeli chodzi o stake na karcie, no to ja będę je dalej trzymał, bo mnie interesują te perki, czyli właśnie te korzyści, które płyną z tej karty. Mogę sobie dokonywać tych transakcji, mogę właśnie robić sobie lokaty, na przykład na U S D T w tej chwili za dwanaście procent w skali roku i nie znalazłem drugiej takiej prostej oferty, jeżeli chodzi o to. A co więcej, jak dostaję właśnie te wszystkie zwroty, no to zobacz, to przy tym całym poziomie, który tutaj był, jeżeli chodzi o moje zwroty przy zakupach, dostawałem trzy procent, tak?
Jeżeli chodzi o zakupy, czyli na przykład robiłem zakupów tą kartą powiedzmy za tysiąc złotych miesięcznie, dostawałem trzydzieści złotych i możecie powiedzieć sobie, że to nie jest dużo. Ja natomiast zawsze, jeżeli mam mieć coś, a nie mieć, to ja wybieram, żeby mieć. I trzydzieści złotych dla mnie to jest po prostu trzydzieści złotych. Nie, nie jest ani mało, ani dużo. Po prostu jest to dla mnie korzystne, jeżeli chodzi o korzystanie z tej karty, więc trzydzieści złotych w ciągu miesiąca jest dla mnie spoko. E, I teraz zobaczcie, co się wydarzy dalej. Jeżeli tutaj będzie tak, jak ja powiedziałem, czyli właśnie to, to ten stake, <coughs> przepraszam, wymagany na tą kartę wzrośnie dwukrotnie, to znaczy, że więcej ludzi będzie musiało kupić C R O, to znaczy, że więcej ludzi będzie je to stakeować i to znaczy, że cena wzrośnie. Jeżeli teraz cena wzrośnie nawet do poziomu piętnastu centów, czyli od tego momentu to jest razy dwa, a pewnie wzrośnie około razy trzy, czyli do około dwudziestu jeden centów, bo żeby przebić poprzednie A T H, to będzie miało pewnie około dwudziestu pięciu centów, ale niech będzie, że tylko łącznie razy trzy, no to ja z tych, zobaczcie, trzydziestu złotych zrobię na przykład sześćdziesiąt złotych lub dziewięćdziesiąt złotych. A jeżeli tych zakupów mam w ciągu roku razy dwanaście miesięcy, tak, no to zobaczcie, to już mam trzysta sześćdziesiąt złotych, razy dwa to już jest siedemset dwadzieścia złotych. A jeżeli będzie razy trzy, bo tak, tak też na to liczę, to będę miał już tysiąc osiemdziesiąt złotych. No i to są pieniądze, które są po prostu dodatkowe, które dostaję bezpośrednio, yy, i które mogę bezpośrednio wykorzystywać każdego dnia. To ode mnie zależy, czy ja to zamienię sobie na fiaty, czy nie zamienię sobie tego na fiaty. Więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ma takiego produktu jak crypto kropka com, jest to karta debetowa, bardzo prosta w użytkowaniu. Jedyną rzeczą, którą musisz zrobić i teraz, żeby najszybciej to zrobić, to jest na przykład zakupić sobie na giełdzie, na której już jesteś, Ether, e, lub na przykład Bitcoina, tak? E, Ether po prostu szybciej i, i taniej pewnie przejdzie. Z tego Ethera przerzucasz sobie na portfel właśnie do tego crypto kropka com, tak? Tam na tym crypto kropka com sobie zamieniasz to na portfelu, na tej aplikacji, którą już powiedzmy założysz sobie z tego linka, który jest oczywiście pod spodem, zamieniasz to sobie na C R O. Tak, żeby mieć w tej chwili dwa i pół tysiąca jednostek na tą kartę Ruby Steel i to C R O, później klikasz sobie na, na okienko, czyli na symbol karty i zaczynasz tam robić ten proces cały stake'u. Oczywiście wszystko jest opisane w tym filmiku z kartą. Na końcu tego filmiku też będziesz miał, um, odnośnik do właśnie tamtego filmiku, <laughs> gdzie to jest bardziej opisane. Natomiast tutaj w tym przypadku mi tylko zależy na tym, żeby Ci pokazać, co trzeba, tak naprawdę trzeba zrobić. Oczywiście jak masz jakąś inną kryptowalutę, którą sobie możesz szybko przesłać, chociażby X R P, to równie dobrze możesz to przesłać jak w postaci X R P, czy jakichś innych kryptowalut, Litecoina, cokolwiek takiego i wymieniasz sobie po prostu na krypto, na aplikacji crypto kropka com, spokojnie sobie to wymieniasz na C R O, bo tam możesz dokładnie to zrobić w aplikacji, wymienisz sobie na C R O i robisz sobie stake'a na dwa i pół tysiąca C R O na sześć miesięcy, sześć miesięcy, sześć procent w tej chwili jest to oprocentowane. Dostaniesz sześć procent więcej C R O po sześciu miesiącach. No więc to jest dla mnie w tej chwili ostatnia taka okazja, żeby kupić naprawdę tanio. Nie dość, że C R O jeszcze, to jeszcze wejść i posiadać mega fajną kartę, jeżeli chodzi o kartę crypto kropka com po naprawdę dobrej cenie, czyli siedemset pięćdziesiąt złotych, gdzie pamiętaj, to nie jest koszt, koszt, tylko to jest twoja inwestycja również, dlatego że ty to po sześciu miesiącach to C R O możesz po prostu stamtąd wyciągnąć, sprzedać, jeżeli ci to nie pasuje, tak? Natomiast obecnie moim zdaniem nie ma lepszej karty, bo pamiętaj, że jeszcze jedną rzecz, którą już dzisiaj powiedziałem chyba z dwa razy, każdy krok, który dostaniesz, możesz wymieniać na bitcoina i to możesz zrobić zautomatyzowany taki proces właśnie na tej aplikacji. Więc jeżeli dostajesz zwroty w postaci na przykład dwóch do trzech procent z każdego zakupu, no to jeżeli chcesz, wolisz bitcoina niż C R O, no to sobie po prostu zamieniasz to w takiej postaci recurring, jest taka funkcja i zamieniasz to sobie po prostu na bitcoina. Oczywiście tam musi być jakaś minimalna ilość, żeby ta transakcja zamiany C R O na bitcoina była, ale to jest bardzo, e, zautomatyzowany proces. No i nie musisz w ogóle o tym wtedy dbać. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście pisz, e, do mnie. Natomiast teraz masz mało czasu, żeby skorzystać tak naprawdę z tego, żeby jeszcze wziąć tą kartę Ruby Steel za dwa i pół tysiąca C R O, a nie za pięć tysięcy C R O. Znaczy, oczywiście ja Ci powiem tak, bardzo dużo ludzi w tym roku jeszcze tą kartę weźmie, bo naprawdę ona w tym, na ten moment jest jeszcze najlepszą kartą, jaka istnieje. I pomimo tego, że wzrośnie to do pięciu tysięcy C R O, to i tak ludzie będą ją brali i tak będą czekać po miesiąc na to, żeby na przykład ją otrzymać, tak? Więc jeżeli ty nie chcesz tego wziąć za dwa i pół tysiąca, okej, być może będziesz chciał to wziąć za pół roku, ale będziesz musiał już złożyć pięć tysięcy C R O, czyli po prostu dwa razy więcej kasy zastejkować, a nie na przykład sadzić to w inną kryptowalutę, którą byś chciał. To jest tylko i wyłącznie taka różnica. Natomiast dla mnie to w tej chwili to jest naprawdę mega fajna jeszcze, yy, cena, żeby wejść w Ruby Steel po naprawdę niskiej, super niskiej cenie, bo to jest tylko siedemset pięćdziesiąt złotych na takiego stake'a, więc moim zdaniem naprawdę warto wejść i skorzystać z tych promocji, które daje właśnie taka karta, bo tam po prostu sobie ją dokonujesz normalnie transakcji, tak jak na innej każdej karcie. Więc możesz też jeszcze na przykład zrobić tak, że sobie doładowywać tą kartę z krypto, czyli sprzedawać krypto, które chcesz, jak chcesz. Natomiast na ten moment nie ma dla mnie obecnie lepszej karty, stąd też bardzo mocno to podkreślam, że oprócz tego, że jest jeszcze niski stake, na, jeżeli chodzi o ilość C R O, to druga rzecz, masz niesamowite procenty, jeżeli chodzi o na przykład U S D C, czyli stablecoiny, czyli na przykład dostajesz przy tym zestawieniu dwanaście procent w skali roku. Więc to są naprawdę bardzo, bardzo fajne procenty. Masz pytania? Pisz. E, natomiast zostało już niedużo czasu, bo zostało jakieś jedenaście godzin do tego, żebyś skorzystał z tej promocji. Więc krótko mówiąc, klikaj na link pod spodem, e, jeżeli chodzi o link ten em, referencyjny. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat tej karty, mm, e, jak to zrobić, co zrobić, to sobie obejrzyj filmik, natomiast na pewno sobie poradzisz. A jak sobie nie będziesz po-, mógł poradzić w trakcie, to sobie wtedy będziesz oglądał na bieżąco filmik i zobaczysz, co krok po kroku trzeba zrobić. Ok, to tyle. Trzymaj się, cześć.